Restauracja "Nad Rudą", zlokalizowana w malowniczej Kuźni Raciborskiej, to miejsce, które od 10 marca 2017 roku serwuje swoim gościom wyjątkowe dania oparte na najlepszych składnikach i pasji do gotowania. Za jej sukcesem stoi Julian Zieliński, właściciel, który od samego początku swojej działalności dba o to, by każdy posiłek był niezapomnianym doświadczeniem kulinarnym.
Jesteśmy cały czas na tym rynku gastronomicznym, rozwijamy się.
Restauracja "Nad Rudą" to nie tylko zwykła jadłodajnia, to przestrzeń, w której każda potrawa ma swoją historię. Julian Zieliński, który od początku jest właścicielem lokalu, zadbał o to, aby jego restauracja stała się miejscem, gdzie łączy się tradycyjna kuchnia polska z nowoczesnymi trendami kulinarnymi. Posiłki, które serwowane są codziennie, to połączenie doskonałej jakości składników, staranności w przygotowaniu dań oraz dbałości o każdy szczegół. Julian Zieliński, dbając o podniebienia potencjalnych klientów, rozszerzył i rozszerza swoją działalność.
Poszerzyliśmy naszą ofertę o bistro w Rafamecie, kupiliśmy kebab w Kuźni Raciborskiej, jesteśmy na Wodniku latem przez lipiec, sierpień, czerwiec, kawałek września. W tym roku otworzyliśmy się także w Ekonomiku dla uczniów Zespołu Szkół Ekonomicznych w Raciborzu i najnowszą naszą taką lokalizacją, która już jest na ukończeniu, to jest lokal, pizzeria w Krowiarkach. Także tam zapraszamy już prawdopodobnie końcem maja, może początkiem czerwca.
Wśród polecanych pozycji, do których zaprasza Julian Zieliński, pojawia się nowa propozycja.
Teraz sensacja wielka. Podpisaliśmy kontrakt na prowadzenie restauracji na Bali. Nie wiem, jak to będzie. No po prostu nie wiem, ale może się uda. Jestem szalony, także może to wyjdzie. Dzięki, zapraszamy na Bali.
Tam pojawią się przysmaki zupełnie inne niż europejskie czy wykwintne śląskie dania. Prym będą wiodły przede wszystkim owoce morza, kraby, langusty i krewetki, podawane na różny, smakowity sposób. Julian Zieliński zapewnia, że dla każdego znajdzie się coś pysznego.
Prima aprilis, nie będzie restauracji na Bali, szkoda.
Mimo prima aprilisowego żartu nadal wierzymy, że operatywny i przebojowy Julian Zieliński, nie patrząc na bariery językowe i granice, zaprosi nas kiedyś na Bali do swojej restauracji, w której menu znajdą się wymarzone potrawy przybyszów i samego restauratora.